Witajcie kochani. Kolejny krótki inspirator, kolejna krótka mowa. Jestem w pięknym miejscu, w uroczym zakątku, co widać, na kolejnym z warsztatów coachingowych. Warsztat, który ma pogłębiać mój wgląd w samego siebie, ale ma również dawać mi narzędzia, których używam do pracy z wami. Ręka mi się trzęsie, co widać po kamerze, co widać po obrazie. Dzisiaj o lękach właśnie, o trzęsących rękach, o walącej, o walącym sercu, o autentyczności. I takie zwierzenie. Boję się nagrywać te filmy. Mam w sobie lęki, mam w sobie opory. Jak to będzie odebrane? Czy się spodoba? Czy natrafię na hejt? Ale mam też coraz więcej mocy. Z każdym jednym filmikiem mam coraz więcej mocy. Coraz większe przekonanie. Z każdą swoją praktyką, osobistą praktyką, którą wykonuję, czuję, jak moc do mnie napływa. A gdy się czuję mocniejszy, automatycznie lęki stają się mniejsze. Taka jest nasza natura. Nie sztuką jest się nie bać. Nie boją się roboty, maszyny. Każdy z nas na swój sposób doświadczał lub doświadcza lęków. Pytanie, czy są, czy one nas paraliżują? Czy pomimo tego potrafimy działać? Odwaga. Czym jest odwaga? Odwaga nie jest brakiem strachu, tylko umiejętność, umiejętność działania pomimo strachu. Stare, mądre chińskie powiedzenie mówi, zaczerpnięte chyba z jakichś sztuk walki, że strach, lęk jest jak ogień. Jeśli go kontrolujesz, możesz się na nim ogrzać, przygotować się strawę. Jeśli go nie kontrolujesz, poparzysz się lub spalisz. Jak kontrolować? Możliwości jest wiele. Przede wszystkim zauważ, jak oddychasz, gdy się boisz, co się z tobą dzieje, jak stoisz, w jakiej pozycji jest twoje ciało. Zacznij od zmiany właśnie tego. Zacznij od ustabilizowania się, pogłębienia oddechu. Spróbuj stanąć twardo na nogach, poczuć stopy pod, grunt pod nogami. Wyprostuj się. Daj nowy impuls do swojego ciała. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko. Poczuj, jak lęk się rozpuszcza. Nie blokuj go, niech on przepływa. Ale pozwól mu się rozpływać, przemijać. Poczuj wsparcie, cokolwiek to dla ciebie oznacza. Poczuj wsparcie Boga, poczuj, jak napływa do ciebie moc, energia, błogosławieństwo, jakkolwiek tego nie nazwiesz. Jak napływa spokój. Zobacz ostatecznie rozwiązanie tego, czego się lękasz. Stwórz pozytywny obraz w swojej głowie. Zobacz, jak zmieniają się twoje uczucia i emocje. Spróbuj tego przez krótką chwilę, przed wyzwaniem, przed zadaniem. Zobacz, jak to znika, jak się rozpływa i się zmniejsza. I przede wszystkim nigdy się nie poddawaj, zawsze działaj.
Jeśli lęki są na, na tyle duże, że nie potrafisz działać, zrób metodę tak zwanych malutkich, malutkich kroczków, tip-topów. Lepiej zrobić dziesięć tip-topów w przód, co daje jeden krok, niż nie zrobić w ogóle. Czy coś jeszcze? Na tą chwilę chyba tyle. Najważniejsze tak naprawdę dla mnie było wyznanie. Tak, mam lęki, mam opory. Przejawiam się, pokazuję i odsłaniam samego siebie. Ale za każdym razem czuję się silniejszy. Dla mnie to też jest forma terapii. Pracy z sobą, poszerzania swoich horyzontów i swoich możliwości. Znajdźcie swoje własne sposoby, w jaki chcecie poszerzać swoje horyzonty i zacznijcie to robić, cokolwiek to dla was oznacza. Małymi kroczkami. Dzień po dniu. I jak kropla drążąca skałę, zauważycie za jakiś czas zmianę. Dajcie sobie czas i cierpliwość. Dzięki serdeczne, poważnie się dzisiaj zrobiło. A tu mam taką wspaniałą kawę. Pięcioprzemianową. Dzięki mojemu przyjacielowi z Wegedajnia Nalanda we Wrocławiu. Zachęcam, jak będziecie mieli możliwość, skorzystajcie. Pyszne pięcioprzemianowe jedzenie. Zdrowe. Gotowane z sercem. Kochani, tyle na dzisiaj. Adam Kin, Facebook Uniwersytet Szczęśliwości, uwalniająca podróż w głąb duszy. Zapraszam, pozdrawiam. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie kanał. Dzięki, cześć, do zobaczenia następnym razem.